Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zobaczył Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Błogosławiony ten figowiec, pod którym Natanael rozmyślał o Mesjaszu, o Królu Izraela. Ale błogosławiony ten czas jest nie tylko dlatego, że Natanael rozważał tą prawdę, ale też dlatego, że wszedł w relację z Chrystusem. Rozpoznał, że Bóg go obserwuje. Rozpoznał i wszedł w nim dialog. Dlatego kiedy Pan Jezus mówi, że widział go pod figowcem, on wie, że tak było. Wie, że ktoś na niego patrzył, wie, że tam wszedł w, ten, w tą relację z Bogiem. Modlitwa do Pana Boga to nie tylko rozmyślanie o Nim, nie tylko rozpatrywanie, ile to dobra Bóg robi, w jaki sposób nas zbawia, ale to właśnie wejście też w dialog z Bogiem, rozpoznanie, że Bóg na nas patrzy i odpowiedź na to rozpoznanie, na to, co Bóg czyni. Panie Jezu, daj, abyśmy zawsze żyli w świadomości, że Ty patrzysz na każdy uczynek naszego życia i abyśmy w każdej chwili byli z Tobą w kontakcie, rozmawiając z Tobą, rozpoznając to, co Ty mówisz. Żyli w prawdzie sumienia, gdzie Ty w sanktuarium naszej duszy przemawiasz do nas i nas prowadzisz. Tobie, Królu chwały, niech będzie cześć, potęga na wieki wieków. Amen.